Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Agnieszka. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i dzisiaj chciałabym Was zaprosić na kosmetycznych ulubieńców ostatnich miesięcy. Nie było takiego filmu na moim kanale od jakiegoś czasu i postanowiłam to zmienić. Mam tutaj przed sobą same perełki, część z nich dostępna bez problemu w Polsce, część z nich pochodzi z rynku brytyjskiego, a część z rynku azjatyckiego. Oczywiście, jeżeli film Wam się spodoba, to nie zapomnijcie o kciuku w górę, naprawdę to bardzo dużo dla mnie znaczy. Tak samo jak subskrypcja mojego kanału, czyli jeżeli chcecie oglądać mnie na bieżąco, dowiadywać się o wszystkich filmach, które pojawiają się na moim kanale, musicie wcisnąć odpowiedni guzik, aby to było możliwe. Zaczynamy. Może od tych polskich produktów. Może ci, co oglądają mnie regularnie, wiedzą, że kilka miesięcy temu miałam wizytę online u trychologa, który zalecił mi dwa fajne polskie kosmetyki do stosowania na co dzień. I pierwszy z nich, nie, może zacznę od tego, <laughs> który wczoraj użyłam. I jest to żel aloesowy marki AA Hydro Sorbet, który jest trochę tak na bazie koreańskich właśnie kosmetyków, który ma w składzie aloes, kwas hialuronowy. To nie jest skład, na który bym jeszcze jakiś czas temu, słuchajcie, rzuciła się <laughs> bez żadnego zastanowienia, bo on nie jest idealny, ale prawda jest taka, że sprawdza się dla moich włosów i tego kosmetyku możemy używać na wieloraki sposób. Możecie stosować go do łagodzenia na przykład podrażnień słonecznych, do łagodzenia jakichś innych otarć na Waszą skórę. Tutaj jest napisane, że możemy go stosować na ciało, twarz i włosy. Dzięki właśnie zawartości kwasu hialuronowego on ma właściwości utrzymania tej wody właśnie, czy to w skórze, czy to we włosach, ale dobrze jest potem też nałożyć jakąś taką warstwę okluzyjną, aby ta wilgoć ze skóry nam nie uciekła. Czyli możecie stosować go jako taki delikatny balsam do ciała. Tutaj też jest napisane, że można go stosować jako taka mgiełkę do twarzy, jako takie lekkie serum nawilżające na twarz, ale ja go w tej formie nie próbowałam, także nie mogę Wam się wypowiedzieć, jak on się sprawdza. Ja stosowałam go na włosy i tutaj działa jak najbardziej. Wiem też o tym, bo Marta pokazywała to na swoim Instagramie, Marta, czyli mój trycholog, że stosuje go też do odświeżenia, podkręcenia włosów na drugi dzień po umyciu. Czyli to też coś może dla dziewczyn, które mają kręcone włosy albo które szukają takiego troszeczkę uniesienia, to jest fajna opcja. Kolejny kosmetyk, który kupiłam z jej polecenia, to taki fluid na rozdwojone końcówki z olejem z arganowym. I jest to firma Marion, 7 efektów. Wiem, że z tej serii chyba są dwa kosmetyki, jeden to olejek, to jest ten krem, który ma, tak jak widzicie, taki mleczny kolor i stosuję go na umyte włosy przed suszeniem. Ja nie stylizuję jakoś ich specjalnie, suszę je tylko suszarką i to tyle. I nakładam właśnie je w celu zabezpieczenia tym produktem. Nie brałam ich ze sobą do Polski, bo moja mama kupiła je też i Po prostu podczas pobytu w Polsce korzystam z tych, które miała mama, dlatego tutaj widzicie, to zużycie nie jest jakieś diametralne, ale stosuję już od ponad miesiąca, od dużo, od 6 chyba tygodni i bardzo jestem zadowolona z niego. Nie kosztuje dużo, można go kupić w takich osiedlowych drogeriach, a naprawdę jest fajnym serum, dorównującym tym, które kosztują kilka razy więcej. Jeżeli jesteśmy jeszcze w tym temacie polskich rzeczy, to chcę Wam pokazać jeden, który pojawił się w filmie z zakupami z Polski. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to koniecznie zapraszam. Pojawiły się dwie części. Pierwsza pokazuje Wam kosmetyczne zdobycze, a w drugiej mówię o tych niekosmetycznych. Serdecznie Was zapraszam. W każdym razie jest to firma, o której wcześniej nie słyszałam, marka Lovem. Jej właścicielka odezwała się do mnie na Instagramie i zapytała, czy nie chciałabym przetestować właśnie któregoś z jej kosmetyków. Mówiłam Wam o tym przy okazji poprzedniego odcinka, że ja mam w pielęgnacji w tym momencie mam wszystko, co mi potrzeba, dlatego jedynym kosmetykiem, który mogę i z chęcią testuję, to jakieś właśnie produkty do mycia twarzy, co zresztą się przekonacie też za chwilę jeszcze. W każdym razie jest to hydrofilowy olejek, co oznacza, że w połączeniu z wodą tworzy emulsję, którą można bardzo łatwo też samą wodą zmyć, czyli nie ma konieczności korzystania z jakichś szmatek albo gąbeczek. Oczywiście możecie, jeżeli chcecie, ale nie musicie. I on tutaj jest na bazie winogronowego, a także oleju lnianego, który ma super właściwości dla skóry, nawet jeżeli go spożyjemy. Oczywiście nie mówię, żebyśmy piły ten <laughs> olej, ale ten taki olej lniany jest naprawdę super zdrowy, szczególnie dla osób z naszej szerokości geograficznej. W każdym razie, tutaj coś mi pociekło, chyba tak za dużo macham. Bardzo mi się podoba opakowanie szklane, wykonane z ciemnego szkła, które zachowuje właściwości tych właśnie olei, które tutaj w środku mamy. Bardzo wygodna pompka, która idealnie dozuje produkt. No i sam produkt. Pachnie dość charakterystycznie, trochę ziołowo, trochę olejowo, mi to nie przeszkadza, bo jeżeli chodzi o demakijaż, to sprawdza się idealnie i robi to w przeciągu kilku sekund. I cena jego jest też przystępna, jak na pojemność, na to opakowanie, na te wszystkie inne cechy, które ma, w porównaniu do innych, które możecie znaleźć na polskim rynku. Także cieszę się bardzo, że odkryłam tę perełkę. W tamtym filmie Wam też mówiłam, że niestety zostawiłam niechcący przez pomyłkę jeszcze jeden produkt tej marki i był to puder do mycia twarzy. I kiedy zaczęłam go używać w Polsce, tak sobie przypomniałam, że przecież mam jeszcze jeden, który dostałam, już nie pamiętam, jakiś, od Nacomi, jeśli się nie mylę, właśnie. Jest to Magic Dust Cleansing Powder. Wiem, że oni mają różne rodzaje. To jest anti-aging z zieloną glinką, z ekstraktem z oleju z oliwek i też mamy olej z słodkich migdałów. I muszę Wam powiedzieć, że polubiłam się bardzo właśnie z tą formą oczyszczania skóry. Najpierw robię demakijaż, zmywam SPF i wszystko, co mam na twarzy, korzystając właśnie z tego olejku, a następnie przechodzę do mycia buzi, do mycia skóry twarzy. I wtedy takie pudry są idealne dla osób, które mają bardzo wrażliwą skórę. One zazwyczaj bazują na jakiejś glince. Ja kiedyś miałam podobny produkt innej marki i wyleciało mi znowu z głowy i wtedy miałam problem z jego aplikacją. Nie mogłam w ogóle tego dokładnie wydozować. Co mi się bardzo podoba w tym od Nacomi, to to, że z góry tutaj, słuchajcie, jest sitko zamontowane, które pozwala, że możecie spokojnie go na rękę wydobyć bez nadmiernego marnotrawstwa produktu, co jest, no, moim zdaniem fajne. Niestety nie jest tak kolorowo, bo moim zdaniem nie powinni tutaj kompletnie dodawać zapachu, a go czuć. Tutaj na dole jest skład, bo sprawdzałam Wam wcześniej. I pomimo tego, że właśnie tutaj mam niacynamid na przykład, ale na samym końcu są perfumy, które potencjalnie mogą podrażniać i rzeczywiście je czuć tutaj, kiedy otworzymy ten produkt. Mnie nie podrażnił, ale ostrzegam te osoby, które mają bardzo wrażliwą skórę. Tak jak mówiłam Wam wcześniej, jeśli się nie mylę, są różne wersje. Domyślam się, że różnią się między sobą glinkami, które zostały użyte do jego wykonania i naprawdę jestem zadowolona jak na razie z tego. Przyszła do mnie też paczka PR jakiś czas temu, kilka dni temu, z nowością od A Florence Skincare i tak żałuję, że właśnie nie mam tego Lovem, bo myślałam, że mogłabym zrobić Wam taki film porównawczy z takimi pudrami do oczyszczania twarzy, bo to jest nic innego jak właśnie ten produkt, z tym, że z zupełnie innym składem, to też mnie cieszy na pozytywnie. Cena jest wyższa niestety, także tutaj <laughs> musicie sobie wybrać. Opakowania są inne, ale może właśnie zrobię taki film porównawczy i tam się skupię na tych różnicach. W każdym razie tutaj jest napisane, jaki jest pH, co jest zaletą. I tutaj po raz kolejny mamy właśnie otręby owsiane. Ten nie ma zapachu, co jest, jakby nie patrzeć, no pozytywną stroną. Podobnie tutaj z kolei została użyta czerwona francuska glinka. Mamy też ekstrakt z sosny, a także pantenol z witaminą B5, tam jeszcze dodatkowe kilka składników. I on też jest bardzo fajny. Używam go od kilku dni, od kiedy przyszedł. Najbardziej cieszy mnie to, że właśnie nie ma w składzie perfum. I coś takiego. I jeszcze czemu lubię, bo ma z jednej strony dozownik, trochę przypominający taką pieprzniczkę albo solniczkę, gdzie można sobie wysypać odpowiednią ilość produktu na dłoń, a jeżeli macie ochotę na przykład na zrobienie z niego maseczki, to możecie wtedy tutaj otworzyć większą dziurkę i możecie sobie wtedy po prostu tego produktu zaaplikować więcej. Już widzę, że one są bardzo wydajne, bo ich odrobina wystarczy do tego, żeby właśnie stworzyć taką fajną, taką delikatną piankę, którą naprawdę ładnie myje się skórę. Także taka ciekawostka dla Was, dla brytyjskiego rynku jeden, <laughs> a drugi dla polskiego. No i teraz przyszła kolej, ja bym pokazała Wam dwa azjatyckie kosmetyki, o których mówiłam na sam koniec. Pierwszy z nich to filtr, który zabrałam też ze sobą do Polski. On już mi się niestety skończył i pojawi się pewnie niedługo w Denku. Ma niesamowitą ochronę, to jak się rozprowadza na skórze, to jak chroni. W Polsce trafiły nam się upały jak marzenie. Pogoda po prostu tropikalna. Używałam go oczywiście reaplikując i żadnego podrażnienia, żadnego zaczerwienienia. Mam wrażenie też, że właśnie ograniczyłam, to nie tylko zasługa tego kosmetyku, ale też innych, właśnie powstawanie nowych przebarwień, także jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona.
Pomimo tego, że wysoko w składzie ma alkohol, nie zauważyłam jakiegokolwiek negatywnego wpływu na moją skórę. Wręcz przeciwnie, nie mówię, że to zasługa alkoholu, ale pewnie tych też silikonów, które tutaj są, którzy na skórze tworzą taką bardzo przyjemną powłokę i sprawiają może, że ten alkohol jakoś, no właśnie, nie powoduje odparowywania wilgoci z naszej skóry. Teraz mam jeszcze inne filtry, które po prostu chcę wykończyć i na razie nie kupię ponownie, ale on jest na mojej liście i ulubieńców i wcale nie jestem zaskoczona tymi wszystkimi opiniami pozytywnymi, które czytałam na jego temat, bo naprawdę zasługuje na wyróżnienie. Bardzo ładnie też wygląda pod makijaż, choć nie bieli, co jest ważne, pomimo tego, że ma tutaj w składzie filtry też mineralne. I ostatni dzisiaj kosmetyk, który chcę Wam pokazać, też z Korei. Anessa jest japońska. To jest firma I'm From i ten akurat kosmetyk, który chcę powiedzieć, to jest tonik ryżowy, który jest zrobiony właśnie na bazie ekstraktu z ryżu. Zobaczcie, jak on wygląda. No po prostu jakbyśmy namoczyli ryż i zostawili to na jakiś czas. Ten kosmetyk się rozwarstwia, dlatego przed użyciem trzeba go wstrząsnąć. Ja go przelewam do mniejszej butelki, którą Wam pokazywałam też wcześniej. Myślałam, że jeżeli wezmę delikatnie, to tutaj się nie pomiesza, ale niestety tak się zrobiło. Ale tak jak widzieliście tutaj, no zużyłam go ponad połowę już i muszę Wam powiedzieć, że jest niesamowitym nawilżaczem. Ja stosuję go do porannej i do wieczornej pielęgnacji. W tym momencie zamiast hydrolatu, zamiast toniku, on cudownie nawilża skórę i zatrzymuje tą wilgoć. To dzieje się za sprawą właśnie cukrów, które pochodzą właśnie z tego ekstraktu z ryżu, który po prostu no, absorbuje wilgoć i ją zatrzymuje w skórze. I jestem naprawdę pod wrażeniem. Przestałam używać ser na bazie kwasów hialuronowych, gdyż chciałam zobaczyć, czy właśnie, bo słyszałam różne opinie, że one mogą powodować takie wypryski i niekoniecznie mogą się wszystkim sprawdzać i po prostu chciałam zrobić sobie przerwę od tego typu kosmetyków i jestem z niego naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Nie spodziewałam się, że po prostu mi się sprawdzi. A wiem o tym, że też dużo osób, takich guru w kategorii skincare na YouTubie właśnie używa tego kosmetyku i wszyscy, pomimo tego, że tutaj nie ma jakiegoś naukowego wytłumaczenia, dlaczego może działać, a działa. Tak jeszcze tutaj mam kartonik, chcę Wam powiedzieć, że skład też nie jest w 100% naturalny, ale jako taka ciekawostka właśnie ma też niacynamid, który po raz kolejny ma cudowne właściwości dla naszej skóry i rozjaśniające, łagodzące, także sprawdzi się do każdego typu skóry. Dlatego jest to kosmetyk, który naprawdę mi się sprawdza i zastąpił mi serum z kwasem hialuronowym, a także taki tonik zaraz po myciu twarzy i do tego się naprawdę bardzo fajnie sprawdza. Dajcie mi znać na dole w komentarzach, czy macie ochotę zobaczyć może moją poranną, wieczorną pielęgnację, to pokażę Wam wszystko krok po kroku, czego używam i dlaczego właśnie w takiej kolejności, a także dlaczego to robię. <laughs> Ok, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia i usłyszenia niedługo. Pa, pa!